Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Settlers. Eee, rozpoczynamy drugi odcinek i rozpoczynamy misję numer dwa w yy, krainie Chalia. Ostatnio było West Ham, teraz będzie Chalia. Zobaczymy, o co tam będzie chodzić. Dobra, chodźmy na odprawę.
Mój królu, przynoszę wieści z północy, z półwyspu Czali. Wikingowie Narlindir atakują północne wybrzeża i żaden statek nie może handlować w ich portach. Musimy chronić wioski wzdłuż wybrzeża Czali przed najazdami wikingów. Jest sprawa. Kaplica Ryan Over the Sea też leży na tym obszarze. Jej biskup jest mym przyjacielem i boję się o niego. Jeśli zbudujemy osadę tu, na wybrzeżu Rockshire, będziemy w stanie skutecznie zaopatrywać i chronić obie wioski i klasztor. Jeśli zbudujemy miasto i zabezpieczymy obszar, statki kupieckie będą bezpiecznie wpływać do portu Ramsey. Wikingowie uderzyli również w klasztory na tym terenie. Poślijcie mnie, a pokażę im, że złą wybrali drogę.
No, ja jestem bardziej skłonny grać Markusem akurat.
Mój królu, Lady Alandra jest mądra, lecz pozwól, by silna ręka przegoniła najeźdźców.
No, zagrajmy Markusem, rozpocznijmy misję. Yy, w ogóle nie wiem czemu, ale w pierwszym odcinku jakieś dziwne ścinki dźwięku były i czasem tak przerywało. Nie wiem, czym to było spowodowane, przepraszam was, ale mam nadzieję, że w tym odcinku już czegoś takiego nie będzie. Zawsze jakieś problemy techniczne muszą być, ale dobra, rozpocznijmy tą misję.
Powinniśmy zbudować tu osadę. Jeśli nam się uda, wkrótce będę margrabią Czali.
Aha, czyli taki pierwszy quest tej misji to, żeby być margrabią, okej. Okay. Ja bym sobie dał szybko menu, bo opcje gry, przesuwanie, a właśnie, aha, maksymalne przesuwanie jest. Okej. To sobie tylko zapiszę. Zapiszemy sobie grę. Gdyby jakiś był bug, error czy coś tam, to oczywiście sobie zapiszemy w tym miejscu. Jakby coś, to sobie wczytamy. No, w późniejszych misjach, pamiętam, takie zapisywanie będzie konieczne, bo możemy dostać baty od tam przeciwników potem, ale dobra. Póki co skupmy się na tym, co jest teraz. Budujmy tutaj w takim razie tak chaty drwala. O, zróbmy sobie tu ścieżkę.
Dobra. Ja bym zrobił jeszcze jedną chatę drwala, bo to tego nigdy za, za mało. Tak w tym miejscu może, o. Dobra. Tutaj sobie poprowadzimy ścieżkę wokół klasztoru. Dobra. I od razu sobie zróbmy kamienie, żeby je wydobywać. Bo czemu by nie? No to spoko, że na kamieniach można budować. O, super. Od razu róbmy jelonki. Zróbmy sobie tak. O Jezus, drzewo mi się ten machnią zrobiło. O nie. No dobra, trudno. Takie ładne drzewo tu było. No, no trudno, dobra. No. Teraz tak, ulepszamy. Tak idzie. Aha, oczywiście kiełbasy trzeba zrobić. Trzeba zrobić teraz jakieś, jakieś żywności tutaj. Zróbmy tu. Yy, tutaj można zrobić tak. Drugą chatę myśliwych. To sobie zróbmy ją. O. Poprowadźmy sobie dróżkę. Tylko tak trochę bardziej stąd. Super. A... No, drewno schodzi szybko, to jest moment, dosłownie. Tego trzeba ulepszać to wszystko. O. Chociaż i tak na starcie trochę tego drewna mieliśmy, no nie? Dobra, yy, rycerz, ty chodź się przejdź. Tu, bo tu widzę, że jest taki szlak.
Natychmiast!
Chodź tu się przejść, odkryjesz tereny. Tu mamy jeszcze...
Jesteśmy w drodze.
Tu mamy jeszcze... Nie, tu cię chciałem.
Wedle życzenia.
Tu cię chciałem. Yy, możemy zrobić sobie chatę rybaka. Tego nie mieliśmy w poprzedniej misji. Zróbmy sobie tą chatę rybaka. Zróbmy sobie ścieżkę od razu tutaj. O, poprowadzimy sobie ścieżynkę tędy.
Proszę bardzo. Jest ścieżka. Jest super. Yy, co jest? O, tu są ładne tereny. Tu jest dużo, patrzcie, tu jest kamień, tu jest żelazo. Żelazo się przydaje na produkcję broni w przyszłości. Tu są jeszcze jelonki.
Tak, mój panie.
I tu, tu są jakieś zielone pachołki, to tu jakaś, jakaś frakcja tu jest inna, tak? Pastwisko dla owiec.
Dziękuję, że nas odwiedziłeś. Zachęcamy do handlu z nami. Mamy najlepszą wełnę i najsmaczniejsze ryby w całej Talii.
No właśnie, tutaj są wioski też. Odkryliśmy właśnie pierwszą wioskę. Z tymi wioskami można handlować oczywiście. Widzimy, że mamy możliwość sprzedania, a czy kupienia wełny i kupienia ryb.
Na twój rozkaz.
Sympatycznie.
Rzecz jasna. Natychmiast.
Ale my sobie na początek oczywiście, na początku sami postaramy się być samowystarczalni. Ryby tutaj już produkujemy. Więc myślę, że ile w ogóle mamy ryb? Mamy dziesięć ryb. Super. Można od razu stworzyć w takim razie wędzarnię i będziemy w tej wędzarni tworzyć sobie, znaczy produkować sobie rybki. Dobra, chodźcie, tutaj wędzarnia będzie. I z tego co widzę, można również chlebki stworzyć, bo mamy trochę pszenicy. Tu coś jest, są widzę jelonki, czyli tereny do polowań. Chodźmy teraz tutaj.
Rzecz jasna.
Maksymalnie ulepszone. Będzie ulepszone maksymalnie. Maksymalnie ulepszone. To trzeba jeszcze ulepszyć. To trzeba jeszcze ulepszyć. Aha, tu już idzie ulepszenie, okej. Tu jest trochę drewna, może tu bym jeszcze zbudował chatę drwala. Chociaż ja wiem. Może trzy wystarczą, chociaż to... No wiadomo, no drewna nigdy za mało. Dobra, co to jest tutaj? Tu jest kolejny kamień, kolejna yy, porcja jelonków, że tak się wyrażę.
Rzecz jasna.
Dobra, chodźmy teraz tutaj.
Natychmiast.
Nie, tu nie. Tutaj się nie przejdzie, to chodźmy tu.
Jesteśmy w drodze.
O. Dobra. Teraz tak. Ulepszmy na maks to, co już mamy. A tak właśnie lubię mieć już maksymalnie ulepszone i potem się tym nie przejmować. Tu. Tu. Zostało nam pięć. Pięć drewna. Dobra, o, czerwony znaczek, czyli są już bardzo głodni ci z rzeźni.
Przydałoby się zrobić kolejną tą. Kolejną rzeźnię, żeby więcej kiełbas było. Zróbmy ją tutaj, w tym miejscu. O, tu jakie są żyzne tereny. Dużo ryb, dużo jelonków. Hmm. To my teraz sobie przejdźmy tutaj może. O.
Natychmiast!
Odkryjemy wszystko. Ja w ogóle... Zastan- bo... Ja wam coś powiem. To jest w ogóle ta gra jest pod tym względem super, że jest tutaj dynamiczna pogoda, jest y, system pór roku, więc jak jest zima, no to w zimie sobie nie po... Y, nie po... No. Nie potworzymy pszenicy za bardzo, no nie? A pszenica jest potrzebna, żeby... Żeby móc... Y, no. Pszenica jest potrzebna, żeby móc y, chlebki tworzyć, no nie? Dobra, zróbmy tak. Zróbmy sobie najpierw szlak. Tak o, wokół ratusza. I tutaj sobie stwórzmy te. O. Czy nie tu? O. Dobra, twórzmy tutaj. Nie, albo dobra, jedziemy tu. O. Potworzymy tu i teraz tak. Gospodarstwo rolne. Można trzy gospodarstwa zrobić. Trzy gospodarstwa do każdego e, takiego jakby jednego. E, znaczy trzy, trzy pola uprawne, trzy pola uprawne do każdego gospodarstwa. O, tak. E, nie mogłem się <laughs> wysłowić. Dobra. Teraz tak. Można pomału, chociaż, dobra. Ulepszmy sobie.
Teraz, gdy wybudowałeś gospodarstwo, potrzebujemy pól, które rolnik będzie mógł uprawiać. Wybierz gospodarstwo rolne i użyj klawisza pola uprawnego.
No, to ja to już...
Umieść pole w pobliżu gospodarstwa.
No, ja to już zrobiłem właśnie.
Dobra robota! Teraz nasi rolnicy mogą zbierać zboże z pól uprawnych.
No, git, ja to już zrobiłem. Także gitesik. O, tu są jakieś fajne tereny znowu. Już dużo. Tu w ogóle jest strasznie żyzna mapa z tego co widzę.
Tak, mój panie!
Dużo żywności. Dużo wszystkiego. Także mnie to cieszy. A my tutaj się pomalutku rozwijamy. Mamy mało drewna znowuż. Przydałoby się może jeszcze jedną chatę drwala zrobić jednak, co?
Może tak tu. O. I poprowadzimy sobie tu ścieżynkę. Proszę bardzo. To jest wszystko chyba maksymalnie ulepszone już. Dokładnie. Rybak tam sobie wszystko zbiera. jedenaście ryb mamy, ok. Zbudujmy sobie od razu piekarnię. O, niech będzie. Super. Ulepszmy gospodarstwo i będziemy już mieli taką produkcję pól uprawnych, że super będzie. W ogóle jaki mamy... Jaki mamy ten? Jaką porę roku mamy? To jest tu chyba. Mamy lipiec, super. Czyli pola uprawne będą produkowane. I w ogóle teraz tak, w zależności od tego, w jakim klimacie mm, mamy rozgrywaną mapkę, no to yy, taka jest pogoda, no nie? Jesteśmy teraz w klimacie chyba umiarkowanym, więc widzimy, że śnieg będzie tylko w grudniu, w styczniu i w lutym, no nie? Tu jeszcze jest symbol, tu jest symbol, że będą zbiory właśnie pól uprawnych, a tu jest symbol, że będą zbiory miodu, bo uwaga, w przyszłości będzie można robić ule, tworzyć miód. A jak jest taki symbol z taką śnieżynką, to znaczy, że wtedy tego yy, nie będzie możliwości po prostu tworzyć. Tak samo jak w styczniu i w grudniu będzie woda zamarznięta, no to nie będzie możliwości połowu ryb. Dlatego trzeba będzie to łowić teraz. W ogóle tu widzę, jest jakiś statek, którego wcześniej nie odkryliśmy. Chodźmy tu Markusem, bo z takich właśnie ruin można złoto pozyskać. I to jest całkiem spoko sprawa. Mamy sporo drewna teraz już widzę, więc sobie poulepszajmy troszkę nasze, nasze tutaj budynki.
Witaj, rycerzu. Mamy nadzieję, że wkrótce wybudujesz silną osadę, aby nas chronić.
O!
Odwiedź nas ponownie, kiedy zostaniesz margrabią.
A to co, to sami nie możecie się rozbudować, żeby się sami bronić? Przepraszam bardzo, o co tu chodzi? Wszyscy na nas żerują, ale dobra, mamy kolejną frakcję. Taką różową, fioletową, fioletowa bardziej chyba. Mają rybki, pola uprawne mają. Dobra, a my teraz wracamy do siebie,
Tak, mój panie.
żeby pozyskać tutaj złoto z tych ruin.
I teraz tak, mamy dużo tego. Dużo... Dużo bardzo mamy jelonków, więc możemy sobie zacząć tworzyć te ciuszki. No nie? Mamy dwie chaty myśliwych, także super.
Rolnik nie ma pola uprawnego.
No faktycznie. Ale już będziesz miał, o, już masz jeden na jeden. Także kit. Te pola, a to jest dobre, że tu szybko rosną te pola uprawne, także, także nie ma, nie ma źle. A my w międzyczasie sobie ulepszmy zamek, bo to również będzie potrzebne do awansu. O. Garbarnię sobie jeszcze ulepszymy. Możemy zrobić jeszcze drugą garbarnię od razu. Bo czemu by nie? O, zróbmy sobie tak. Dobra. A jeszcze tą chatę trzeba ulepszyć, ale nie ma drewna na tyle. Ups. Ale żywności mam już sporo, z żywnością problemów nie będzie. Można zrobić jeszcze drugą, może tą wędzarnię, co? Bo nam się wędzar... Mamy tam sporo rybek. No. Zróbmy sobie. O, niech będzie tutaj. Wędzarnia. Subcio. O, to był właśnie symbol wybudowy zamku. Możemy sobie na tej samej zasadzie ulepszać magazyn. O. Na przykład tak. Aha, tu już poszliśmy Markusem. pięćdziesiąt złota.
Tak.
Super. A my teraz tak.
Natychmiast.
Chodźmy może tu.
Jak rozkażesz.
O. Chodźmy tu.
Tak, mój panie.
Tutaj sobie zbudujemy. Zbudujmy sobie tutaj ten. Hmm, posterunek. Zbudujemy posterunek. Zaczniemy wydobywanie tego drugiego kamienia. Może jelonki jeszcze, może rudę żelaza, tylko nie wiem, czy już będzie możliwość, czy trzeba będzie jeszcze poczekać trochę.
Dobra, możemy... A, już mamy drugą garbarnię, okej. Nie pamiętałem, gdzie ją zbudowałem. Okej. I teraz tak. U! Za mało złota. No faktycznie.
Jesteśmy w drodze!
Dobra, to poczekajmy nim tutaj teraz w takim razie. Tu jedzie sobie złoto z tego naszego statku tam z ruin. To można ulepszyć. To można ulepszyć. Super. O! Podatki jadą, więc zaraz nam się znowu złoto zwiększy. Super. Także można już robić teraz. A drewna nie ma teraz, o matko. No to nie można. Ale jedzie drewno także.
Wybacz moją śmiałość, panie, ale chciałem zauważyć, że zasłużyłem na nową godność.
Tak, tak, my ci damy nową godność, ale... Ale stary, chodź tu teraz.
Tak, mój panie!
Dobra, garbarnie są. Garbarnie, tak. To są wilki w ogóle. One nam mogą atakować ludzi.
Rolnik nie ma pola uprawnego.
Spokojnie, zaraz będziesz miał. O, proszę bardzo. Mhm. Ciekawe, ile w końcu mogę robić tych, tych, tych pól uprawnych na ten. Ja nie wiem, jak to działa teraz. Ale spoko. Jesteś tu? Ziomuś, jesteś, dobra. To będzie balanga.
Mój panie, jestem wdzięczny, że nadałeś mi tę godność. Dziękuję za przydzielenie mi stanowiska margrabiego Czali. To dobry wstęp do zadań, którym musimy stawić tu czoła. Powinniśmy szukać wiosek na północy i północnym wschodzie. Kaplica w Ryan Over the Sea leży na wschodzie. Kolejny rycerz, handlarz imieniem Eliasz, był widziany w porcie Ramsey na południowym wschodzie. Zajęliśmy nowe terytorium.
Dobra, czyli teraz możemy... Ten, czyli teraz mamy odkryć inne wioski, po prostu inne terytoria.
Na twój rozkaz! Tak, mój panie!
Dobra, to chodźmy tu po kolei w takim razie.
Jesteśmy w drodze!
Aha, nie ma złota, żeby ulepszyć magazyn. Okej. Ale już go niedawno ulepszaliśmy, także problemu nie będzie.
Wioska Regis wita cię. To niewielkie miejsce, ale je lubimy.
Mhm.
Witaj, szlachetny rycerzu. Pilnie potrzebujemy wełnianych ubrań. Czy możesz nam jakieś wysłać? Możesz kupić wełnę na południe od swojej osady. Będziemy bardzo wdzięczni.
A, mamy chyba takiego questa pobocznego, tak? Właśnie nie wiem, czy quest poboczny, czy, czy jaki.
Tak! Tak!
Tu jest jakieś miasto, jakaś miejscowość również.
Witaj w Swanecz, klejnocie półwyspu Czalia. Bijcie na alarm! Zauważono statek wikingów. Szlachetny rycerzu, proszę, obroń naszą wioskę i pomóż przepędzić pogańską bandę wikingów.
Wedle życzenia!
Poważnie? To no, wikingowie płyną. Ale jajca.
Na twój rozkaz!
Idziemy się z nimi bić.
Nigdy się nie poddamy!
Ale bitka. A to ja ten trzech ich pokonam? Nie no, pokonam na pewno. Oni są słabi ci wikingowie. No, panie. Taki jeden rycerzek to jest dobry. Albo ci wikingowie są tacy słabi, nie?
Ci żałośni wikingowie próbowali porwać nasze ukochane kobiety. Dzięki twojej pomocy znowu są bezpieczne.
No.
Nasze miasto również skorzystałoby z obecności kobiet. Powinniśmy urządzić festiwal na rynku i zobaczyć, co się tam stanie. Tak, mój panie!
O. No tak. To jest jakaś kaplica chyba właśnie ta Ryan Over the Sea.
Wedle życzenia! Jesteśmy w drodze! Jesteśmy w drodze!
Dziękujemy, że odwiedziłeś najświętsze miejsce Chali, kaplicę Ryan Over the Sea.
Aha, wymagany jest baron, żeby robić te. To trzeba chyba katedrę teraz ulepszyć w takim razie, o ile się nie mylę. I chyba można robić teraz yy, środki czystości. Zróbmy mydlarnię. Bo ona jest wymagana, żeby móc ulepszyć sobie jeszcze bardziej miasto. O, zróbmy mydlarnię tu. Zróbmy sobie jeszcze miotlarnię jedną, żeby tak było fajnie. Ja bym tak, ja bym zrobił jeszcze jedną tą wędzarnię. Może tu.
Albo i nie. Zróbmy tu wędzarnię. Zróbmy jeszcze jedną piekarnię, bo spokojnie nam wystarczy. Piekarnia tu. Mydlarnia. Miotlarnia. To jeszcze jedną garbarnię bym spokojnie mógł zrobić. Tylko teraz tak, zróbmy sobie tutaj ścieżynkę. Czemu tu nie chcę iść? O i właśnie mamy zimę. Zaczął padać śniegu. Fajno.
Wedle życzenia!
O, tu w ogóle jest obóz bandytów, bo jest znaczek obozu bandytów. Dobra. A my ulepszamy co się da w dalszym ciągu. Piekarnie, nie piekarnie. O, jeszcze to można ulepszyć. A ja miałem robić jeszcze tak. A jeszcze chyba rzeźnię można jedną zrobić spokojnie. Jeszcze jedną wędzarnię można zrobić spokojnie. I nie wiem, czy nie piekarnię, jak tam chlebuś. No, chlebusiem jest słabiej, ale można zrobić za to chyba jeszcze rzeźnia, wędzarnia, piekarnia. To jeszcze garbarnię jedną można zrobić. O tak. No i super jest. No, takie pierwsze poważne miasto, bym powiedział, mamy już. Całkiem, całkiem ładnie prosperujące. Nie brakuje w nim żywności, nie brakuje ubrań. Co ty robisz, gościu? Na co czekasz? No, dobra. O, tu jest właśnie ten port Ramsey chyba, gdzie ten cały y,
Wedle życzenia!
Eliasz czeka na nas.
Nazywam się Eliasz, skromny, lecz szlachetny lord handlu. Jak widzisz, port Ramsey jest opuszczony ze względu na ataki wikingów. Musimy rozpalić ogniska sygnałowe, aby bezpiecznie pokierować statki kupieckie do Zatoki Ramsey. Znajdź ognisko sygnałowe na południe stąd.
Dobra, ognisko sygnałowe na południe stąd.
Wedle życzenia!
Oczywiście się tym zajmiemy, ale zajmiemy się tym już w kolejnym odcinku. A póki co wielkie dzięki wam za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.